Siemano wszystkim, z tej strony X3eri. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w BTD 6 Ballons. Jak widzicie, dzisiaj bez kamerki, ponieważ czas mnie goni, ale to nic nie szkodzi. A my przechodzimy po prostu do odcineczka. W dzisiejszym odcinku będziemy przechodzić mapy, które mają najniższy procent ukończenia, jakby mają 37 lajków i 4% ukończenia. What the Tower and Where. Przejdźmy sobie taką mapkę. Czyli tak. Maksymalnie jeden tower możemy umieścić. Nowa gra. I chyba mamy wszystkie mapki do dyspozycji, tak? Jak tak, to 2774. Co tu idzie? Idzie na pewno camo. Nie będzie tu po prostu snajper? Okej. Idą camo. Snajper pod dwa razy górne i dolne? Może? Nie, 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 na pewno nie da rady, chyba że... Nie, nie da rady. Dobra. Dlatego... Co jeszcze by tu takiego mocnego było, co camo bije? Bumerang? I gdzie? Jaka małpka i gdzie? Co jest ważne? Ja pisałem, że gdzieś tu może być. 124 golda. Na spokojnie chyba. Oj, chociaż. Ale bumerang jest dobrym typem. Bumerang jest dobrym typem. Na pewno to będzie bumerang. Może tutaj? I może podgórne teraz? Nie, podgórne. Pod środkowe fatalnie się sprawuje. A zobaczmy podgórne. Za małe to. Po prostu za mały range ma. W sensie za mały attack speed, nie range. Range ma właśnie duży. Lepsze rangi. I teraz, spróbujmy teraz, z takim ulepszeniem. Kurde. Nie tutaj, nie tutaj. Spróbujmy tego bumeranga może zrobić... Tu? 69 golda, no zobaczmy.
Nie, ten w ogóle nie dochodzi nawet do tej fali, gdzie jest tak dużo tych balonów. Dlatego może zmieńmy to pośrodkowe. Nie, może tak. Może tutaj. Chociaż nie, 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 nie. I mimo, że było naprawdę bardzo blisko. Nie, no to musi być bumerang. Moim zdaniem to musi być bumerang. Tutaj może. To będzie to? Moim zdaniem to będzie to. Mamy to? Nie, nie mamy tego. Za dużo. Za dużo tych balonów. Jakie jeszcze małpki by mogły być? Przypadkowo wyszedłem, ale to nieważne. Jakie małpki by jeszcze mogły kamo bić? Dartling? Dartling Gunner? A? Zobaczmy. Dobra, nie ma opcji. Dartling Gunner nie ma opcji, ale Druid i twarde ciernie na przykład. Ty chyba na spokojnie. Kurde. Kurczę, kurczę, kurczę. Druid tutaj. Rój cierni, zasięg druida, serce tego i dobra. Nie, nie, to chyba nie będzie druid, tak mi się wydaje przynajmniej, ale jeszcze spróbujemy druida poddolny zrobić. Ten gold może być podpowiedzią, bo golda trzeba wydać 274. Co to może być? Aha, albo snajper pod górne drzewko. Ale czekajcie, czy jeżeli snajpera ulepszymy pod górne drzewko, na przykład załóżmy tak, i to będzie przebijał w te balony? Kurde, nie przebija ich na raz, więc to jest bez sensu. Okej, rozkminimy sobie może... Może alchemika? Nie, alchemik na pewno nie, już widzę. Po prostu te balony nie pękają do końca, więc to na pewno nie będzie alchemik. Ale co jakby postawić, załóżmy... Gungla... No, moim zdaniem Gunglaner to nie będzie miał w ogóle prawa bytu tutaj. Jedyne co... Albo może ninja?
Tylko czy ona bije kamo? Nie. Restart. To musi być jakaś inna, bo zostaje aż 800 golda. Może pod to i to. Nie, nie ma opcji. Nie wiem, ten challenge mnie przerósł, po prostu przejdźmy do innego. Jak macie jakiś pomysł, to napiszcie w komentarzu, to na pewno sprawdzimy to w następnym odcinku. Pro. Pick a tower to win. Okej. Zobaczmy, o co tutaj polega na tym. 1% zdawalności? 80 tysięcy, jest runda 70. To po prostu nie wystarczy ten? Dartling Gunner, gdzie on jest? I co w tym ciężkiego? Nieważne. Antyblun? Nic im nie bije, totalnie nic. Dobra, to na pewno przyda się tutaj... Ale czy snajper ich będzie miał na najwyższym kalibrze? Zobaczmy. A. Warto wiedzieć. Samolot może? Aha, mam tylko jedną do dyspozycji. A na samolot nas nie stać. Co by mogło... Może obszarowy damage, o to chodzi. Czy już było lepiej, ale dalej nie to, co oczekujemy. Może najlepszy Apache? Okej, to jest chyba to. Ej, było naprawdę blisko. Mac? Nie, próbujemy po prostu... Co mi się wydaje, że będzie najlepsze. Ej, było naprawdę blisko. Tylko... A druid pod piąty tier? Mamy poszlakę. Druid na piątym tierze wyrabia, tylko że nie wyrabia na balonach. Oj, nie mogą być twarde ciernie. Tam zaznaczone. Ale dobra, warto wiedzieć, ale na pewno samolotu byśmy nie mogli ulepszyć na przykład pod to. Nie. Nie ma opcji. A może pośrodkowe? Też chyba nie ma. No. Pośrodkowe to w ogóle nic nie bije. To czym ja mówię. Jakby ulepszyć, a nie można stawiać dwóch jednostek. Okej. Jakby postawić tego pod...
No on zamraża, ale nie bije ich. Ale gdzie jakieś ulepszenie powodowało, że on będzie bił? O to właśnie. Nie, useless, beznadziejne. Totalnie bezsensowny ten update tej małpki. A może zastrzeżone. A, no czyli na pewno nie inżynier. Inżynier na pewno nie, skoro jest zastrzeżony. Ale postawmy druida gdzieś tutaj. Aha, pod środkowe nic nie robi ten druid. No i zobaczmy. No i teraz przechodzą jakoś. Co jest? Przedtem przecież druidom się udało. Okej, udało się. Ale za mało bije temu sterowcowi całemu. Kurczę bela. Da się sprzedać? Okej, to chyba odkryliśmy, jak przejść ten level po prostu. Po prostu robimy tak. Patrzcie na to. Stawiamy tutaj w tym miejscu druida. Piąty tier druida. On daje radę. Sprzedajemy go w pizdu. I szybki piąty tierek tego. Mamy jeszcze inną taktykę. Stawiamy tutaj druida. Idealnie tutaj. Trochę zwaliłem, ale to chyba nic nie szkodzi. Dartling Gunner. Cyk. Co ma największy damage mapy? Ninja, małpka ninja przecież, no tak. Dobra. Stawiamy tak. Na początku druida. Czemu? Dobra, niech on wyhoduje te swoje chwasty. Wyhodował. Dobra, zawaliście. Albo po prostu Super Monkey. Czemu te balony tyle tankują? Co jest nie tak z nimi, no? Dobra, jeszcze mam opcję samolot. Samolot. Tylko gdzie jest ten druid? Tutaj. Cyk, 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 cyk. Tak szybko te balony lecą, że...
Ej, nie ma opcji tego przejść, te balony po prostu za dużo tankują. Czemu teraz na przykład ten druid <laughs> po prostu został pokonany przez te balony? Tutaj trochę krzywo go postawiłem, więc nie wiem, czy sobie poradzi. Powinien poradzić sobie. Jednak nie poradził sobie. I teraz nawet druid sobie nie radzi nagle. Co jest nie tak? Ej, no bez kitu druid sobie nie radzi teraz. Och, o co tu chodzi w tym levelu? Teraz sobie poradził nagle. Dobra, tak. Co byśmy mogli tutaj dać? Po co to się idzie? Pod dolne, tak. Dobra. Odkryłem to. Tylko musimy być szybcy strasznie. Robimy tak. Tutaj druid. O co tu chodzi? Czemu te balony się tak przedzierają nagle? Dobra, nie możemy chyba przyspieszyć czasu, z tego co rozumiem. Nie no, i tak się przedzierają. Ale czemu nie za każdym razem się przedzierają? O co tu chodzi? Nie wiem, spróbuję tak. Nie, tutaj to już w ogóle. Znowu się przedarły. Dobra. Nie wiem, jak teraz się przedrą, to już naprawdę.
No i wytłumaczcie mi jedną rzecz. Dlaczego te balony przedzierają się za każdym razem teraz, ale przedtem za... No nie wiem, po prostu się nie przedzierały. Napiszcie mi w komentarzu, jeżeli wiecie, o co tutaj może chodzić, bo ja nie mam bladego pojęcia. No, nie mam bladego pojęcia. Czemu go stawiam w tym samym miejscu i się przedzierają? Nie mogę poczekać nawet i co? Dobra, ja po prostu już się poddaję. Nie mam siły na tą grę. Ale dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się spodobał taki odcinek właśnie z testowania tych wyzwań, to zostawcie tutaj 5 lajków w górę, a my kontynuujemy tą serię. Więc widzimy się jutro o 14. Siema.